Witam. Znajdujemy się na terenie zajezdni przy ulicy Legnickiej. Tutaj odstawiono kilkanaście wagonów tramwajowych, które są zabytkowe. Niektóre pochodzą z końca dziewiętnastego wieku. Większość z lat dwudziestych dwudziestego wieku. Dla przykładu ten wagon, w którym właśnie się znajduję, woził wrocławian od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, a więc kilka pokoleń mieszkańców naszego miasta. Jak widać, dziś jest on zdewastowany. Wspólnie możemy to zmienić, dlatego zgłosiliśmy do budżetu obywatelskiego projekt zabezpieczenia tych tramwajów i remontu jednego z nich. Przywróćmy Wrocławiowi jego dawne urokliwe wagony.